Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Valvex PRO. W poprzednim odcinku dowiedzieliście się o jednym ze sposobów regulacji temperatury czynnika w instalacji, jakim jest wykorzystanie zaworów mieszających. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o budowie zaworów mieszających trójdrogowych. Zawór posiada trzy króćce, dwa wlotowe i jeden wylotowy. W środku znajduje się element zwany wrzecionem. Reguluje on ilość czynnika dopływającą do zaworu z króćców wlotowych. Na króćcu wylotowym otrzymujemy czynnik zmieszany z czynnika z króćców wlotowych. Proporcje mieszania się czynnika ustala się obracając wrzecionem za pomocą pokrętła. Znając już budowę zaworu trójdrogowego, przeanalizujmy, w jaki sposób można regulować nim temperaturę czynnika. Pierwszym króćcem wlotowym wpływa do zaworu czynnik o temperaturze sześćdziesięciu stopni. Drugim króćcem wlotowym wpływa do zaworu czynnik o temperaturze trzydziestu stopni. Ustalając za pomocą pokrętła odpowiedni stosunek mieszania się tych dwóch strumieni cieczy, możemy na wylocie z zaworu uzyskać czynnik o temperaturze, dajmy na to, czterdziestu stopni, a więc o temperaturze niższej niż początkowe sześćdziesiąt stopni na wlocie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. W kolejnym odcinku opowiemy Wam o tym, w jaki sposób regulować temperaturę czynnika w instalacjach centralnego ogrzewania z wykorzystaniem zaworów trójdrogowych. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału oraz daniu kciuka w górę pod filmem. Cześć!